Siemaneczko widzowie, z tej strony ekipa GTA, tu kolejny odcinek z serii Życie Losta. W poprzednim odcinku było spotkanie już po naprawdę 15 latach, nie wiem, od bardzo, bardzo długiego czasu z pewną osobą zwaną Franklinem Clintonem. No, dostarczyliśmy już mu broń, już mu tam przyszła, także jest wszystko ok. Jeżeli wam się podobają odcinki, możecie zostawić łapeczkę, subika. Wiadomo, wszystko co tam się da, to możecie. A, no i piszcie komentarze oczywiście, ale to jest wiadomo. A przyszliśmy sobie tutaj, która jest godzina 6, tak, żeby sobie popatrzeć na miasto.
Time for that eye transplant, kiddo.
Babka. Co tu robi jakaś baba o 6 rano? Jakiś gościu. A, wysrałem. Dobra. Nie mamy auta. Jak my się tu możemy teraz zawinąć stąd? Pożyczymy sobie. Wyjazd. I mamy furę. Jedziemy w stronę miasta. Nie wiemy dalej, co było z Darylem, który to był nasz człowiek. Bardzo utalentowany. Zniknął. Kiedy on zniknął? Już dawno temu. Jeszcze Enzo chyba u nas w Lostach był. On zniknął i nie wiem co. Nie wiadomo, pewnie nie żyje, zgaduję już, no bo to może być dał jakiś znak życia czy coś. A ani śladu, ani nic. Żadnego tropu. Także raczej nie wiem, albo ktoś go zabił, albo coś go zabiło. Może jakaś zwierzyna czy coś. Nie wiem, nie wiem, ale coś musiało go zabić. No bo by go tak długo nie było, a albo jest trzecia opcja, że gdzieś wyjechał daleko ze Stanów. O kurde, jaka furka. Także że nie wiem. Weźmiemy sobie jakieś lepsze auto.
Słuchajcie. Weźmy sobie to. A, to weźmiemy. Bierzemy. Słuchajcie, widzowie. Możemy jechać. O! Oj, oj, oj. Blisko było, blisko było. Naprawdę było bardzo blisko. Ale szczęście wszystko jest okej. Więc mgła w Los Santos w ogóle to jest... Nie powiem tak. Kurde no. Jak jeżdżą ci ludzie w tym mieście. My nie jeździmy o wiele lepiej, ale się nie umiemy się nie rozbić. A oni to dosyć bardzo często. Co jest? Widzowie! Czemu się wieczór? Przecież jechaliśmy w ciągu dnia, była która? Siódma? To jest czwarta. Ja pierdzielę. Kurde. Sobie. Kurde, no. Nie wiem. Spaliśmy czy co? Nie, no nie, no przecież spać? Żeby cały dzień przed... Nie. Czy... Zaraz coś... Dobra, dobra. Biorę karabin. Bierzemy kamizelkę to. Nie wiem to. Że helikopter, nie widzę helikoptera. Gdzie on jest? Nad nami. Kurde, pociąg. W sumie no. Nie wiem. Może jakieś auto weźmy czy coś. O, tu jest.
Dobra, dobra. Kurde, no. Tam się coś. No, no. Po co skoń? Dobra, nie wyjedziemy. Prosto, prosto. Nie, widzę, no. Widzę, nie wiem, czy to jakiś. I znowu się rano zrobiło. 6. No. Ciekawe szybko. O, o. Dobra. Siemaneczko widzowie, z tej strony ekipa GTA, a tu kolejny już odcinek z serii Życie Losta. W poprzednim odcinku spotkaliśmy się z pewną osobą zwaną Franklinem Clintonem. Dostarczyliśmy już mu broń, już w sumie chyba wczoraj ją dostał. Tak, wczoraj ją dostał. No i co, trochę z nim pogadaliśmy na temat tego, co się będzie działo. Kto przyjeżdża do miasta, kto wraca. I jeżeli wam się podobają... Co, widzowie? O kurde. No to chyba spadamy. Co jest? Czemu jest noc? Czyli byliśmy rano. Kurde. Nie wiem. Ale uciekam. Dobra, dobra. Na razie jest dobrze. O kurde, nie. Nie, nie, nie. No to jedziemy bez opon. W takim razie. Ale ja nie kolej. Teraz coś w ogóle opanowałem. Nie, nie, nie. Witam. Merryweather, co? Jak ja uwielbiam tu wracać. Moja dawna baza. Baza.
Dawać. No coś tu opustoszale, co? Halo? No nie mówcie, że tu nikogo nie ma, prawda? Halo? Nikogo nie ma. Wow. Trochę postrzelamy tu, poniszczymy. Dobra, przyszedłem tu po jedno, po informacje, które znajdują się na samej górze tego gówna. Ech, Jezus, jak ja tu uwielbiam wracać. Moje miejsce, gdzie zaczynałem, znaczy no w sumie zaczynałem od wojska, później tutaj, jak wojsko zdemontowali akcji w Kirgistanie. Dobra, teraz wracamy tutaj. Okej. Który to był laptop? Tak, to był ten. Dobra, mamy informację, teraz trzeba wszystko zniszczyć. A, żeby nie było po mnie śladu. Jeszcze trochę, jeszcze troszkę. Jeszcze trochę i będzie. To się jara. Ogień. Dobra, idziemy stąd. A mam moje informacje. Najważniejsze. Czy ja słyszę policję? Oni się mnie nie boją? Najwidoczniej trzeba im pokazać, kim jestem, co? Chodźcie tu, chodźcie. Policjanci. A, komuś auto spłonęło. Wszystko wypali się, wybucha. Dobra, uciekamy.